A tak zaczynamy rok 2025. Dzisiaj mamy 3 stycznia. No zaczęliśmy go trochę inaczej, ale jeśli chodzi o prace polowe, to zaczynamy go właśnie tak. Od nawozów, a dokładniej od potasu. Jedziemy teraz na jęczmień. Później mamy jeszcze rzepak do zasilenia potasem, jedną działkę mniejszą i dużą działkę z pszenicą, z jęczmieniem również do zasilenia potasem. I na potas to w sumie tylko tyle. Zaraz wytłumaczę, dlaczego tak to wygląda. A tutaj mamy, słuchajcie, ten najpóźniej u nas siany jęczmień. To był, kurde, co to było? 5, 6 października? No i tak to nie wygląda to za ciekawie. Zobaczymy, jak to ruszy wiosną. Ale tutaj raczej plonu szałowego nie będzie. No gdzieś tam mieliśmy ten materiał jeszcze na te 3,5 hektara. Postanowiliśmy, że a może posiejemy, zobaczymy. No coś tam powychodziło, ale gęsto nie jest. No szału nie ma, ale zobaczymy. No nie do końca trzeba też skreślać, bo że to będzie tragedia jakaś również. Tutaj może być dobry plon. Na pewno nie rekord, ale dobry plon może być. A my, tak jak mówię, jedziemy na potas, znaczy na jęczmień z potasem. Dlaczego tak? No taki przejazd sobie zrobimy, można powiedzieć, przełajowy. Bo się nie śpieszę, do pola prowadzi też droga asfaltowa, ale wtedy mamy 14 km, tak mamy może z 10, więc skracamy sobie czas. Na czasie nam nie zależy, mamy dużo czasu teraz zimą, więc możemy sobie spokojnie tędy przyjechać po wertepach. I tak, dlaczego akurat teraz potas? No bo wcześniej po prostu go nie daliśmy. Gdzie jeszcze mieliśmy polifoską siódemkę, no to dawaliśmy polifoską siódemkę. Gdzie jeszcze mieliśmy resztki polidapu, daliśmy polidap, a tam, gdzie właśnie poszedł ten polidap, no to musimy teraz uzupełnić potas. Aczkolwiek korzystam teraz z tej apki, o której tam przy opryskaniu chyba pszenicy mówiłem, z tego Terrafarmera Asystent Plus nawożenia. No i tak w tym roku mniej więcej pod to, względem tej mapki, o tak powiem, ustalam nawożenie i na przykład cholera. Z reguły to jest ok, a tutaj widzę jakieś krzaki się powywalały. Z reguły jest ok, no, tak, się trochę zagubiłem. Ale wracając do sprawy. I na jednej działce powiem wam, że Nawet z wyliczeń, bo zasobności mamy wszędzie wysokie i bardzo wysokie prawie, oczywiście na świeżych dzierżawach nie, ale tam gdzie mamy zasobności wysokie bądź bardzo wysokie, to na jednej działce praktycznie, to nawet nie musiałem podawać żadnego potasu zgodnie z tymi wyliczeniami. Ja coś tam deczko rzuciłem, no i będziemy obserwować, jak to się sprawdza. No i mamy właśnie to dwa rozsiewacze. Tutaj mam tonę, 2 tony nasypane nawozu. To powinno starczyć mi na 8,5 hektara, nie, czekajcie, na 9 hektarów. Następnie zostało mi 1,5 tony na 10 hektarów. I potem jak będzie czas lub nie, bo na kizeryt może jeszcze trochę za wcześnie, nie wiem. No to słuchajcie, jeszcze może jakąś kredę wywieziemy, zobaczymy. Pierwsze pole z jęczmieniem, 160 kornkali. Tutaj kornkali, tam pójdzie sól potasowa. Bo tak po prostu mi zostało. No i pierwsze pole, tutaj idzie kornkali 160 kg. Następny rozsiewacz to już będzie sól potasowa, po prostu tak mam resztki nawozu. I siejemy. Na dobrą sprawę mógłbym się wybrać tutaj Axionem. Wiecie, sprawdzić trochę nowego byczka. Ale no, jeszcze nie mamy ogarniętej nawigacji tam. Bo plan jest taki, żeby tą nawigację przekładać między Axionem, Fendtem 700 i Trionem na żniwa zbożowe. Ale jeszcze tego nie mamy ogarniętego. Jest to bez problemu raczej do zrobienia. Jestem tylko czekam na wycenę, ile to może kosztować. Bo może czasami <laughs> będzie bardziej się opłacało nową nawigację założyć do Axiona. Ale też i wiecie, no tam są delikatnie szersze kapcie. Też na siłę nie będę go brał do rozsiewania czy opryskiwacza. To będzie awaryjny ciągnik do tego. Jeżeli na przykład będzie 700 z rozsiewaczem, a trzeba będzie pryskać, no to wtedy okej, dobra, podczepię Axiona do opryskiwacza lub na odwrót, tak? Do rozsiewacza, jeżeli 700 będzie przy opryskiwaczu. Ale z reguły to jest tak, że jak się pryska, to się pryska, a nie się rozwozi nawozy, więc raczej tego Axiona rzadko będzie można zobaczyć. Pewnie będzie można zobaczyć, najczęściej raczej najszybciej z rozsiewaczem, aniżeli z opryskiwaczem, ale będzie to raczej rzadko spotykany widok.
Tutaj kilka dobrych dni wcześniej, ponad tydzień wcześniej jęczmień siany i wygląda znacznie już lepiej. No wiecie, w komentarzach pisaliście, że o, niektórzy z was to, że sieją w połowie października jęczmień i później nie ma różnicy i w ogóle. No tak, słuchajcie, ale my jednak jesteśmy w tym terenie północno-wschodniej Polski. Tutaj zima dosyć szybciej przychodzi, chociaż w tym roku nie przyszła w ogóle szybko, w ogóle prawie tej zimy nie było, ale gdzieś tam zahamował ten wzrost jęczmienia, jak mogliście tam zobaczyć na działce, przy której przejeżdżaliśmy. No gdzieś tam trzeba jednak bardziej na te późne siewy to bardziej chyba przeżyto, aniżeli jęczmień. Bo pszenicę to wiadomo, że tam na późne to nie ma problemu całkowicie żadnego. A tutaj już na rzepaku, tutaj idzie 230 konkali. No i tutaj mamy te poletko z KWS-u. Nie wiem, czy będzie widać to na kamerze, ale widać jak po prostu kolorem nawet oznaczają się te odmiany. Więc tutaj będzie fajne porównanie na przyszły rok, jak te odmiany poszczególne planują. To chyba jest 5 bodajże odmian. 5 albo 4. No tylko tutaj mamy taki problem, że non stop z tego lasu przed nami, bo tam jest miasto, a z tego lasu przed nami na żer wychodzi sobie rodzinka łosi, czy też stado sarenek. I sobie tutaj się konsumują, no dalej po prostu nie idą, bo już tam jest miasto. A tutaj mogą sobie wyjść i pod samym nosem mają żer. I już jesteśmy na ostatniej działce, na której będziemy wysiewać potas. Teraz już zasypany jestem solą, no i sypiemy w dawce 160 kg na hektar na jęczmień. No i tak jakoś wcześniej jak rozsiewałem, to był poranek, można powiedzieć, późniejszy, a już mamy słońce tak zbliża się do zachodu. Ale o co chodzi? No chodzi o to, że nie, że tyle mi czasu tu zajęło po prostu, tylko jeszcze w międzyczasie mieliśmy sprzedaż kukurydzy. Dzisiaj tam znajoma firma zadzwoniła i mówi, na szybko potrzebuję dwóch samochodów kukurydzy, czy pasuje? No to mówimy, dobra, nie ma problemu. I już jeden samochód, można powiedzieć, 2 godziny po tym, po podpisaniu kontraktu już odebrany, a drugi no dzisiaj na razie nie odbiera, więc pewnie będzie to od razu po weekendzie, no bo dzisiaj piątek, w sobotę pewnie nie będzie kierowcy, rzadko kiedy kierowcy w sobotę się ładują. A poniedziałek z kolei z Trzech Króli, więc pewnie dopiero 7 we wtorek będzie samochód ostatni.
A my, słuchajcie, wjeżdżamy teraz w miejsce, które bardzo często jest mokre i tutaj ciężko jest no wjechać. W zeszłym roku tutaj zrobiliśmy kolejny, jeżeli ktoś pamięta. Tu jest to sporo kamieni i mokro jest. Tam pod sam rów nigdy się nie da dosiać. A teraz na niskich obrotach sobie jadę i nic się nie dzieje. O, tutaj w zeszłym roku zrobiłem kolejny, a w tym roku nawet nie grzebnie ani trochę. To chciałem po prostu wam pokazać, jak jest u nas no sucho. No jest po prostu strasznie sucho. Mimo że gdzieś tam teraz tej zimy śnieżnej nie ma, ale no coś tam delikatnie śnieg, deszcz jakiś pada. No ale mimo wszystko jest tak sucho, że no w tym roku akurat oziminy mogą się nie obronić. Jeżeli się sytuacja nie zmieni i nie zacznie nam tych zapasów wody przybywać w glebie, no to w tym roku oziminy też się nie udadzą. No pewnie będą mimo wszystko lepsze niż jare rośliny w tym roku, ale no mogą się znowu niestety nie udać.